Witam. Właśnie kolega sobie do nas na warsztat, a dokładnie do domu, zakupił sobie promiennik, ale dostawa przyszła na warsztat, zaraz go przetestujemy. Zobaczymy, co to za wynalazek. A co tutaj masz?
Jest do tego programator.
O.
Można zaprogramować w nim każdy dzień tygodnia, żądaną temperaturę.
Czyli to jest tak jak zwykły programator, który sobie kupujesz.
Zwykły programator do pieca, tylko że to jest akurat taki z wtyczką pod ten grzejnik. Można podpiąć kilka grzejników, maksymalnie 16 amper.
Mhm.
Także za chwilę będziemy to włączać i sprawdzać, jak to się w ogóle
Super.
będzie sprawowało.
Aha, tu masz jeszcze instrukcja jest.
Tu mamy jakąś instrukcję, żeby nie było wiochy.
Jasne.
Także zobaczymy. Nawet po polsku. O, rzadkość.
<laughs> No dobra, no to zobaczmy, co to kolega zakupił.
Wszystko z Chin. Ale instrukcja jest po polsku. Więc chwalmy pana, zaraz zobaczymy, co dalej.
A jakiej mocy jest ten promiennik?
Promiennik ma 700 W. Powinien ogrzać jakieś 20-26 metrów kwadratowych przestrzeni. To zobaczymy, czy to tak faktycznie będzie. Generalnie to on nie nagrzewa powietrza, tylko wszystko, co jest wkoło, ściany, ludzi, sprzęty.
O,
Tak to działa. Dzięki temu przy niższej temperaturze odczuwamy, no jeszcze mamy lepszy komfort cieplny niż jak w przypadku grzejników konwektorowych, które nagrzewają powietrze, przy okazji je wysuszając, podbijając kurz i w ogóle wszystko.
no to świetna rzecz.
Dla alergików promienniki są bardziej zalecane niż takie zwykłe grzejniki. Spójrzmy, jak to cudo wygląda, bo na stronie internetowej wyglądało ładnie. Zobaczymy, jak wygląda w rzeczywistości.
No to taki duży panel.
Mamy tutaj taki panel biały. Ciekawe, czy można nakleić na to jakiś obrazek.
Jak się nie stopi.
<laughs> Jakieś jelenie na rykowisku, czy coś w tym rodzaju. No zobaczymy. Na razie wygląda to tak. Zaraz to włączymy do prądu i będziemy walczyć. Nawet nieźle zabezpieczony.
Wiesz, na warsztacie mamy dosyć duże zabezpieczenia, także na pewno to pójdzie.
Przyjechało to kurierem i nawet nie jest rozwalone, więc chwała kurierowi też za to, że tego nie rozwalił po drodze, bo zdarzały się różne przypadki, jeśli chodzi o przesyłki kurierskie. Oczywiście instrukcji nie będziemy czytać. Dopiero jak coś pójdzie nie tak, to będziemy czytać i sprawdzać, o co chodzi.
Czyli jak standardowy Polak.
Czyli standardowo, tak, nie oszukujmy się i nie wygłupiajmy. No co, tą folię trzeba chyba odkleić, żeby nie było.
Aha, to mam...
Aha, tu mamy uchwyty do powieszenia na ścianie.
Tak, bo to się...
Czyli po prostu wieszamy go na ścianę jak zwykły grzejnik.
Zwykły obraz.
Aha. Bo to chyba jakaś wysokość ma znaczenie, tak?
No, z tego co widziałem, to z reguły ma być tak od 1,50 m do 2 powieszony, tak żeby mógł jakoś tam nagrzewać to wszystko w koło. Na pewno się go wiesza wyżej niż zwykłe grzejniki konwektorowe. Jest to mój pierwszy grzejnik, więc siłą rzeczy nie wszystko jeszcze muszę wiedzieć, bo tak jak mówię, instrukcję czytamy dopiero jak coś nie idzie. Cudownie. Folia zdarta, zabezpieczenia wyciągnięte.
To co, idziemy do gniazdka.
Instrukcja.
Jesteśmy już tutaj przy gniazdku. Słuchajcie, dosyć duże wymiary to ma. Znasz wymiary może?
No, znałem, ale nie pamiętam.
<laughs> No ale to tak wygląda, jakby miało tak, no, tu po długości tak spokojnie metr 20.
Tu będzie miał metr na 40.
O, ja bym powiedział nawet metr 20. Aha.
Włączyłem. A jeszcze tam. W takich wypadkach.
A tu jeszcze mamy do tego panela instrukcję. Niestety jest po angielsku, więc za bardzo nie będziemy tłumaczyć, co to jest.
A ja tu bzdury o tych, żeby uważać. Tak on się nagrzewa do 70 do 95 stopni nawet.
Mhm.
Długość kabla 1,90 m.
Mamy tu pobór?
Nie, tutaj są określone minimalne odległości od ścian bocznych i od podłogi.
O.
Od podłogi minimum 50 cm. Od ścian po 10. Z przodu nie może nic przy nim stać 30 cm, czyli tak gdzieś do 30 cm nie powinno nic tam stać obok do niego, nie?
Aha.
A to jest jak to podłączyć, to wiadomo, przecież każdy zna. <laughs> Tutaj są wymiary
O.
tych paneli, ale nie ma podanych mocy.
Moc.
Ten panel mój ma 700 W. Wydaje mi się, że on może mieć wymiary tam 1,20 m na 60 cm.
Możemy zaraz zmierzyć, zobaczymy.
Ale powiem wam, naprawdę świetna rzecz.
Zobaczymy, co dalej jest w tej instrukcji.
Sorry za...
Pewnie jak to powiesić. Tak.
Panel ładny, ale niestety na warsztacie pokazany. Jeszcze o jakieś tam śmieci sobie są.
Oj tam, oj tam. Można go nawet powiesić. Powinny być linki, ale nie będziemy go wieszać. Mój panel będzie wisiał na ścianie, nie na suficie.
Mhm.
Bo tak, można go powiesić na suficie, i znaczy od sufitu w dół. <clears throat> Może też nagrzewać powierzchnię jakby pod sobą, a nie płasko ze ściany, nie?
No tak, nawet można go powiesić pod sufitem. Jest biały.
Dobra, nic więcej nie ma.
Jasne.
Znaczy instrukcja jest zrobiona chyba typowo dla osób, które nigdy nie wieszały.
Wiesz, może mamy z tyłu jeszcze jakąś tabliczkę znamionową. Aczkolwiek... A jest tabliczka znamionowa.
Jest tutaj tabliczka z drugiej strony.
Słuchajcie, ja wejdę z tamtej strony.
Możesz spróbować podejść i to jakoś nagrać. Patrzcie, nie ten.
No faktycznie 700 W. Jakieś takie coś.
I za ramkę mogę go trzymać, nie parzy. Natomiast samo czoło, powierzchnia grzewcza jest gorąca.
Czoło jest naprawdę gorące. Tak, nie idzie już tego dotknąć w ogóle.
No,
Nie idzie tego dotknąć.
także taka fajna zabawka. Mam nadzieję, że się będzie sprawować. Mam nadzieję, że będzie działać długo, pomimo że przyszła 13. No, ale ja nie jestem przesądny. To, że mi się auto dzisiaj zepsuło, to nie znaczy, że się panel zepsuje.
Tak. Tak, to jest to autko. Tu będzie odcinek na warsztatowych historiach z tego autka. A tutaj będzie PVPC.
Patrz, nawet nie chcę złapać, to, bo to pod czerwień ciągnie, dlatego nie masz chyba tego ostrości dobrej na tym panelu.
Możliwe, wiesz?
Białego nie chcę złapać.
No.
No.
Możliwe. No wygląda jak tablica do pisania. Pewnie jak córce bym dał, to by już się pytała, gdzie kredki. Dobra, no to na razie.
Dobra, żeby nie naciągać warsztatu, wyłączamy go.
<laughs> Niech się grzeje. A, jeszcze jedna rzecz. To się nazywa promiennik podczerwieni. Słuchajcie, ta ramka tutaj to jest aż za gruba. Bo to jest tak cieniutkie. Ja nawet nie wiem, czy to ma całej grubości. Zobaczcie, jaka ta ramka tutaj jest. Ja nawet nie wiem, czy to ma grubości centymetra. Nawet chyba nie. Chyba nawet nie. Leciuteńkie. No, wygląda jak zwykła tablica do pisania. A ciepło oddaje naprawdę fajne. To może zamiast grzać kominkiem warsztat, to będziemy grzać takimi promiennikami.
Kurwa mać.